Weź tego zawołaj.
Kogo?
No Maćka.
A co się stało? Maciek!
Co?
Chodź tu szybko. Mama chce z tobą porozmawiać.
No, co jest?
Jakie co jest? Słucham się mówi. Odrobiłeś lekcję?
Nie mam nic zadane.
Ty nigdy nie masz zadane! A kiedyś miałeś, w tym roku szkolnym wcale nie widzieliśmy.
No miałem.
Kiedy?
No wczoraj na przykład.
I co?
No i co? Odrobiłem.
Jakoś my nie widzimy tego.
Ja też nie widziałem.
No i ja to robię w swoim czasie.
W swoim czasie?
No.
Czyli kiedy?
No jak to kiedy? Przed lekcją od kolegi odpisuję. Mam z nim układ.
Jaki układ?
Że płacę mu piątaka i każdego dnia mi daje odpisywać pracę domową.
A, to dlatego jaki mi ginął z portfela.